Nazywam się Olga Drzymała i propaguję jeździectwo oparte na zrozumieniu i porozumieniu z wierzchowcem. Propaguję jeździectwo, które można porównać do tańca towarzyskiego, gdzie partner prowadzący prowadzi w sposób elegancki, subtelny i z wyczuciem. Dlatego zachęcam, obserwuj moją szkoleniową działalność, wysłuchaj podcastów i tańcz z koniem. Przeglądając w necie jeździeckie grupy i fora dyskusyjne, często znajduję pytania i prośby o polecenie ćwiczeń dla konia na podstawienie i wzmocnienie jego zadu. Pytania dotyczą pracy jeźdźca z koniem z siodła, jak i z ziemi. Odpowiedzi i podpowiedzi w komentarzach pod takimi postami zazwyczaj są takie same. Polecane są ćwiczenia typu wchodzenie konia pod górkę, schodzenie konia z górki, cofanie, zatrzymywanie przejścia z chodu w inny chód. Problem jest tylko taki, że te wchodzenie pod górkę, schodzenie z górki i tak dalej, i tak dalej, koń może wykonać z odciążonym zadem i niezaangażowanym zadem. Samo ćwiczenie nie namówi konia do tego, żeby zaangażował ten zad. Zapytacie dlaczego? Odpowiedź jest prosta. Dlatego, że koń jest czworonogiem. Ja wiem, że to może dziwnie brzmieć, ale zaraz Wam wytłumaczę. To znaczy, wyobraźcie sobie, znaczy inaczej, trzeba najpierw zdać sobie sprawę, czym jest zaangażowanie zadu konia do pracy. I teraz tak, wyobraźcie sobie człowieka, który zaczyna wchodzić pod wysokie wzniesienie. Bo zaangażowanie zadnich kończyn konia do wydajnej pracy, podstawienie zadu, to jest nic innego, tylko właśnie nauczenie go, by kroczył w sposób podobny, jak kroczy człowiek, który wspina się czy wchodzi pod wzniesienie, pod jakąś górę bardziej czy mniej stromą. I teraz im, ba- im bardziej strome jest to wzniesienie, tym bardziej człowiek musi zaangażować te nogi, żeby się właśnie wspiąć. Czyli krok zaczyna być dłuższy trochę, spokojniejszy, wolniejszy. Człowiek wyraźnie stawia stopę i się od niej odpycha. I potem kolejna stopa i się od niej odpycha. I człowiek z natury rzeczy zaangażuje za, <laughs> sorry, zaangażuje nogi do wspinania się pod tą górkę. Koń do wspinania się pod tą górkę nie, za, nie zaangażuje tak zadnich kończyn, dlatego że ma możliwość podciągania się na przednich.
I teraz, żebyście zrozumieli, ten sam człowiek wchodzący pod tą górkę wdrapuje się, te, te kroki takie stawia zaangażowane i nagle ktoś rzuca mu linę. I on się chwyta tej liny. I to jest naturalny odruch, że żeby odciążyć trochę nogi, człowiek się zacznie wspinać, podciągając się na tej linie. I dopiero jak ktoś zabierze tą linę, to znowu człowiek zaangażuje same nogi do wspinania się. I teraz to, że koń jest czworonożny, powoduje, że on właśnie jakby przednimi kończynami podciąga się na takiej w cudzysłowie linie. I on bardziej będzie angażował przód do tego podciągania się niż tył, do, do, do samego wdrapywania się. I chcę tu wyraźnie zaznaczyć, że to, co przed chwilą powiedziałam, to nie jest opis ćwiczenia. Ten opis tego wchodzenia pod górkę miał mi posłużyć do wytłumaczenia Wam, jakim krokiem koń powinien maszerować zadnimi nogami, żeby móc powiedzieć, że angażuje zad. Koń z zaangażowanym zadem maszeruje w ten sposób i na płaskim terenie, i z górki, i pod górkę, i w każdym z chodów, i w każdym tempie, i tak dalej. Żebyście tego nie, nie potraktowali jako opisu samego ćwiczenia i że to ćwiczenie, to znaczy jakby wymuszanie na koniu, wchodzenie pod górkę, że, że to ćwiczenie samo z siebie zaangażuje koniowi zad. Koń sam z siebie nie podstawi tego zadu do tego, żeby właśnie w tych ćwiczeniach prawidłowo maszerować zadnimi kończynami takim krokiem odpychającym, napędzającym, wydłużonym, spokojnym i takim przemyślanym i zrównoważonym. Wydaje mi się, że podstawą pracy z koniem nad zaangażowaniem zadu jest to, żeby jeździec, który pracuje, zrozumiał, na czym polega, ma polegać to zaangażowanie zadu. I wtedy sam będzie w stanie jakby dobrać ćwiczenia. Oczywiście, że zawsze się przyda jakaś podpowiedź, natomiast no, no bzdurną podpowiedzią są górki, cofania i tak dalej. I teraz no, na czym polega, słuchajcie, to podstawienie zadu? Trzeba jakby, mm, trzeba zabrać koniowi ten przysłowiowy sznur do podciągania się, trzeba zabrać siłę napędową z przednich kończyn, trzeba odciążyć te przednie kończyny, a ciężar przerzucić właśnie na, na ten, na ten zad, na te zadnie kończyny. I koń to musi zrozumieć, a nie, że Próbują jeźdźcy wypracować odruch u konia. Nie da się takiego odruchu wypracować. Tylko pewna świadomość konia pozwoli na wypracowanie nawyku angażowania właśnie tego zadu na prośbę człowieka. A nawyk i odruch to są dwie różne rzeczy. Ja tutaj nie będę tłumaczyła, jaka jest różnica. Jeżeli jesteście ciekawi, sprawdźcie sobie po prostu sami. I teraz znowu wyobraźcie sobie, że koń jest podzielony na dwie części, osobne części, nadwozie i podwozie. I teraz słuchajcie, to jest tak, że koń, który angażuje bardziej do pracy właśnie przednie kończyny i ma ten przód przeciążony, to znaczy ma więcej ciężaru na, na, nosi na tych przednich kończynach, to jest koń, któremu nadwozie, czyli górna część, spada z przodu, z podwozia. I teraz na czym powinny po- polegać ćwiczenia z koniem? Jeździec musi zacząć od tego, żeby uświadomić sobie i swojemu podopiecznemu, że prośba o zaangażowanie zadu powinna być przekazana przez pracujące łydki. Problem tylko polega na tym, że większość koni jest nauczona, żeby na pracę łydek przyspieszać, rozpędzać się, więc trzeba ćwiczenia podporządkować jakby pracy nad tym, żeby na przekaz właśnie mówiący zaangażuj zad, żeby w reakcji na pracujące łydki koń się nie rozpędzał. To jest jakby pierwszy etap. Łydki wyraźnie pracują, rozmawiają z zadem konia, koń nie ma zwiększać prędkości. Tylko że nie można wstrzymywać tych takich rozpędzających się zapędów konia przy pomocy wędzidła czy wodzy. Koń musi zrozumieć, że ma utrzymać równe tempo i rytm chodu nadane przez jeźdźca i ma, ma jakby dopasować ten, ten rytm i tempo chodu do tego, w jaki sposób się jeździec porusza w siodle. A jeździec musi właśnie tym swoim poruszaniem się w siodle regulować tempo i rytm. W czasie stępa i galopu to ruch bioder reguluje, powinien regulować tempo, w którym koń biegnie, czyli to jeździec jakby porusza biodrami w takim tempie, w jakim chce, żeby koń jechał, a koń ma się dopasować.
W, czy i w kłusie na przykład ćwiczebnym to też rola bioder. Natomiast w czasie anglezowania to jest rytm, w jakim koń, znaczy jeździec wstaje i siada, reguluje rytm, czy wskazuje koniowi rytm, w jakim ma koń się poruszać. I teraz jeżeli koń rozumie, że ma się dopasować do rytmu i prędkości ruchu ciała w siodle, to nie będzie reagował przyspieszeniem na pracę łydek, na informację biegnącą z łydek, mówiącą zaangażuj zad. Niestety to jest dość trudna sztuka właśnie panować dla jeźdźca, trudna sztuka dla jeźdźca panować nad swoim ciałem tak, żeby nie podporządkować swojego ciała, ruchu swojego ciała ruchowi konia, tylko żeby zrobić to odwrotnie, nawet wręcz jakby zaburzyć rytm chodu konia, gdy jest za szybki i mimo że koń biegnie szybko, zbyt szybko, poruszać biodrami tak, żeby zaburzyć ten rytm i tą prędkość. Poruszać wolniej niż biegnie koń. To trochę tak jakby, wyobraźcie sobie, że wasz ruch, wasz ruch w siodle na koniu to jest film. I teraz musicie, mimo, mimo że koń biegnie szybko, wy musicie puścić ten wasz, ten film, ten wasz ruch ciała w siodle w zwolnionym tempie. Zwolnijcie film i wtedy koń dopasuje swój rytm i tempo do waszego ruchu ciała, będzie, będzie wiedział, że ma zwolnić. Nie będą do tego potrzebne siłowe działania wodzami i wędzidłem i wtedy będzie można zacząć pracę nad podstawieniem, nad zaangażowaniem zadu. Dzięki temu, że koń dopasowuje się do rytmu ruchu człowieka na grzbiecie, przestanie spadać z przodu podwozia. Oczywiście to nie jest taki prosty proces, jak ja tutaj to opisuję. Ja tylko Wam tłumaczę, na, ja, pod jaką pracę powinny być podporządkowane ćwiczenia, ale wiąże, z taką pracą wiąże się wiele innych aspektów, które są potrzebne do tego, żeby koń zrozumiał, że ma ten zad zaangażować i ma dopasowywać swój rytm i tempo chodu do rytmu i tempa poruszania się ciała jeźdźca. Do tego jest potrzebna praca nad rozluźnieniem przodu konia, nad odciążeniem przednich kończyn, nad ustawieniem łopatek, nad równowagą boczną. No i mo- mogłabym jeszcze tu pewnie wymieniać, jakbym się dobrze zastanowiła, pewnie jeszcze parę elementów by było. Natomiast no, mówię, ja nie chcę tego tutaj omawiać. Mówię, każ-, ka-, każda, każdy z tych elementów nadaje się na osobny podcast, co, co staram się robić i, i, i nagrywać i tłumaczyć w podcastach, jak właśnie pracować nad, nad tymi poszczególnymi elementami pracy z koniem. To zaangażowanie zadu konia to jest, mm, wszyscy mówią o takim przysiadaniu zadu, ale, ale dlaczego koń ma przysiąść jakby na tym zadzie? Dlaczego on ma obniżyć ten zad? A to dlatego, że po prostu jakby krok, którym on idzie zadnimi nogami, on zaczyna go stawiać nie za sobą, tylko pod sobą bardziej. Ten krok jest dłuższy, dlatego że tak właśnie regulujemy jakby swoim ruchem bioder. Długi krok i to namawianie łydkami, żeby podjechał koń pod, po, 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 podwozie podjechało pod nadwozie, powoduje, że, że to, to właśnie krok zadnimi kończynami przesuwa się pod brzuch. I to jest bardzo trudny i skomplikowany jakby proces, bo to jest na, na, nauczenie konia zupełnie innego sposobu chodzenia niż, niż ten, do którego go przygotowała natura. Koń w naturze nie musi w ten sposób chodzić. To mu jest do niczego niepotrzebne. On w ten sposób powinien chodzić mm, dlatego, że właśnie takie podstawienie zadu, czyli takie przesunięcie kroku pod brzuch, powoduje, że właśnie lekko obniża zad, a pręży grzbiet. I to wyprężenie grzbietu, to rozciąganie mięśni grzbietu pozwala koniowi w sposób wygodny i komfortowy w miarę nieść jeźdźca. Czyli ten sposób chodzenia jest potrzebny koniowi do pracy z człowiekiem. I koń musi mieć pewną świadomość jakby właśnie tego, że takie chodzenie ułatwia mu noszenie tego człowieka, że, że dzięki takiemu chodzeniu nie czuje dyskomfortu czy bólu podczas pracy z człowiekiem. I teraz żadna, żadne chodzenie z koniem, takie bezmyślne chodzenie z, gór, z, z koniem w gór, pod górkę, z górki czy cofanie, nie uświadomi koniowi tego, jak ma ustawić ciało, jak ma ustawić nadwozie względem podwozia i odwrotnie, i podwozia względem nadwozia, jak ma je na sobie ułożyć i jak ma ten krok przesunąć pod brzuch, bo to musi mu wytłumaczyć człowiek. I teraz pod te, pod tą świadomość tego, jak to wygląda, pod to, że człowiek musi takie rzeczy koniowi wytłumaczyć, można um, wymyślać ćwiczenia, ale właśnie ćwiczenia, które uświadomią koniowi pewien stan rzeczy, jaki, jaki musi, jaki musi um, zaistnieć podczas pracy z człowiekiem, a nie, że próbuje wypracować odruch. No nie wypracuje tego odruchu właśnie to, co powiedziałam na początku, dlatego, że koń ma w cudzysłowie ręce, którymi pomaga, które mało tego, on bardziej angażuje ręce do tego, żeby pomagać nogom pracować, wspinać się, chodzić, schodzić, cofać i tak dalej. Koń zawsze użyje rąk, bo te ręce zawsze mają za co się chwycić jakby, żeby, żeby pomóc to, no, nogom. Koń ma wiecznie zaangażowane ręce, bo one są oparte na ziemi. Człowiek nie ma tych rąk zaangażowanych. I te ćwiczenia z chodzeniem pod górkę i z górki, one by przyniosły efekt, gdyby koń był dwunożnym stworzeniem, ale jest czworonożnym i tego się nie da w ten sposób zrobić. To musi być świadoma praca nad tym, żeby właśnie nauczyć konia, żeby nie używał rąk, mimo że go tu wszystko naokoło kusi, żeby te ręce do tej pracy użyć. Zapraszam do wspierania mojej działalności szkoleniowo-jeździeckiej na Patronite. Dzięki temu będziesz miała czy miał dostęp do podcastów tylko dla osób wspierających mnie. Takie podcasty znajdziesz w aplikacji Patronite Audio. Możesz też zasponsorować odcinek podcastu i będzie to wtedy odcinek, którego temat wybierzesz. Może to być pyta- odpowiedź na Twoje pytanie lub po prostu rzucony temat, który mam omówić. Dziękuję za wysłuchanie całego podcastu. Do usłyszenia.